Rozpoczyna się drugi etap rewitalizacji Centrum Myślenic. Do tej pory w ramach tego projektu wybudowane zostało Muzeum Niepodległości oraz zmodernizowany został trakt pieszy wokół Kościoła Narodzenia Najświętszej Marii Panny wraz z przylegającymi do niego uliczkami. Centralnym punktem projektu jest wymiana płyty myślenickiego rynku oraz nawierzchni ulic Kościuszki, Klakurki, Kilińskiego wraz z traktem pieszym prowadzącym do ronda w Śródmieściu, ulicą Bema z miejscami postojowymi oraz fragmentem ulicy Reja przy skrzyżowaniu z ulicą Gałczyńskiego. Umowę na realizację tego zadania w czwartek 4 lipca z wykonawcą inwestycji podpisał burmistrz Myślenic Jarosław Szlachetka. Czy drugi etap rewitalizacji myślenickiego rynku mógł nie dojść do skutku?
Oczywiście, że mógł nie dojść do skutku, jeżeli oferta, która byłaby złożona, przekraczałaby nasze możliwości. Ta oferta, która została złożona przez wykonawcę, z którym dzisiaj podpisaliśmy umowę, dawała takie możliwości rozpatrywania w ogóle możliwości kontynuacji i zakończenia tego projektu, który rozpoczął się w poprzednich latach. To była trudna decyzja, ale patrząc na wszystkie argumenty za i przeciw, no wybraliśmy najkorzystniejsze rozwiązanie dla gminy Myślenice, przede wszystkim dla naszych gminnych finansów. Także na chwilę obecną podejmujemy realizację tego działania i mam nadzieję, że te koszty, które są przedstawione przez wykonawcę, już dużo więcej nie wzrosną niż to, co jest przedstawione w ofercie.
Jaką kwotę gmina Myślenice będzie musiała dołożyć do tego projektu?
To znaczy, mówimy tutaj o kwocie 22 milionów złotych, która została zaproponowana przez wykonawcę. Część z tych środków, ja na chwilę obecną nie jestem w stanie Państwu powiedzieć, ile to jest procentowo będzie z dofinansowania, ile z wkładu własnego gminy. Przypomnę, że cały wniosek opiewał na kwotę ponad 33 milionów złotych, czyli na budowę muzeum, remont obejścia kościoła i remont rynku. Z tych 33 milionów złotych ponad 24 miliony złotych jest dofinansowane w ramach programu operacyjnego. No i chcemy z tego skorzystać.
Kiedy rozpocznie się i kiedy planowane jest zakończenie rewitalizacji?
Jesteśmy tak umówieni z wykonawcą, że rozpoczniemy zaraz po uroczystościach jubileuszu 50-lecia koronacji cudownego obrazu Pani Myślenickiej i zgodnie z umową do końca przyszłego roku powinniśmy pracę zakończyć, rozliczyć się z wykonawcą i oddać już nowy rynek, nowe miasto dla mieszkańców.
Z okazji zbliżającego się jubileuszu 50-lecia koronacji cudownego obrazu Matki Bożej Myślenickiej wierni mieli okazję uczestniczyć w dwóch ważnych wydarzeniach. W sobotę 30 czerwca w Sanktuarium Narodzenia Najświętszej Marii Panny odbyła się uroczysta instalacja relikwii krwi Ojca Świętego Jana Pawła II, a dokonał jej kardynał Stanisław Dziwisz. Wizyta kardynała Dziwisza była również doskonałą okazją do dokonania aktu poświęcenia zrewitalizowanego terenu wokół kościoła.
50 lat temu, dokładnie w czasie koronacji, ksiądz Stanisław Dziwisz, wtedy młody ksiądz, był tutaj razem z kardynałem Karolem Wojtyłą i uczestniczył w koronacji obrazu Matki Bożej. Po 50 latach przyjechał z pięknym darem, bo przywiózł relikwie świętego Jana Pawła II dla naszej parafii, dla naszego sanktuarium. No i w sposób uroczysty wprowadził je do naszej świątyni. No i będą tutaj już obok Matki Bożej święty Jan Paweł II będzie tutaj orędował za nami. I myślę, że to jest piękne. A druga rzecz też jakoś związana z tym, to ksiądz kardynał w czasie tej uroczystości dokonał poświęcenia właśnie odnowionego obejścia naszego kościoła. Myślę, że to odnowione obejście to też jest taki piękny dar dla Matki Bożej na jej jubileusz.
We wtorek 2 lipca odbyły się natomiast obchody 386. rocznicy wprowadzenia cudownego obrazu Matki Bożej do sanktuarium w Rynku. Właśnie 2 lipca 1633 roku w uroczystej procesji przeniesiono obraz Matki Bożej z domu Marcina Grabyszy z Górnego Przedmieścia do kościoła pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Marii Panny. Po tym, jak komisja biskupia uznała, że przy wizerunku Pani Myślenickiej działy się nadprzyrodzone zjawiska.
Na pamiątkę tamtego wydarzenia, no w tym dniu zgromadziliśmy się wieczorem przy tej kaplicy. Myślę, że bardzo dużo ludzi przyszło na to nabożeństwo. Tam modliliśmy się słowami nowenny do Matki Bożej Pani Myślenickiej, a potem w pięknej, uroczystej procesji no, przeszliśmy tak jak kiedyś przed prawie 4 wiekami, przeszliśmy ulicami naszego miasta do sanktuarium i tutaj była sprawowana przy ołtarzu polowym uroczysta Eucharystia. No, byli obecni wszyscy proboszczowie myśleniccy, no i przede wszystkim parafianie i to było piękne. W czasie tej procesji oczywiście był niesiony obraz Matki Bożej, oczywiście nie oryginał, bo oryginału nie wyjmujemy z kaplicy, ale obraz, który no, towarzyszy nam przy różnych okolicznościach i w czasie nabożeństw fatimskich, który też jest noszony właśnie w procesji. Zapraszam wszystkich na główną uroczystość jubileuszową, a będzie ona miała miejsce 24 sierpnia. To jest sobota, dobrze się składa, bo dobry dzień, dzień też Matki Bożej. I na Myślenickim Rynku o godzinie 11 będzie sprawowana uroczysta Eucharystia. Będzie jej przewodniczył nuncjusz apostolski w Polsce, arcybiskup Salvatore Pennacchio.
W ramach programu Miasta i Gminy Myślenice Inicjatywa Lokalna 2019 w sobotę 29 czerwca w Domu Ludowym na Górnym Przedmieściu aktywne panie z Górnego zorganizowały przywitanie lata, czyli integracyjne wydarzenie dla mieszkańców tej części miasta. Przy wspólnym śpiewie, suto zastawionych stołach bawiły się wspólnie całe rodziny. Dla uczestników biesiady zorganizowano także warsztaty rękodzielnicze. Ci, którzy sobotni wieczór spędzili na Górnym Przedmieściu, jednogłośnie stwierdzili, że liczą, iż ta inicjatywa będzie mieć charakter cykliczny. Miejska Biblioteka Publiczna imienia księdza Jana Kruczka w Myślenicach oraz Urząd Miasta i Gminy Myślenice zapraszają do udziału w konkursie literackim Myślenickie Słowa.
Zapraszam wszystkich mieszkańców do wzięcia udziału właśnie w tym konkursie literackim Myślenickie Słowa. Termin upływa 13 lipca. Dwuwiersz lub czterowiersz zaczynający się od słów Myślenice prosimy składać w naszej bibliotece. Finał konkursu i rozdanie nagród będzie 23 lipca podczas Kulturalnych Dni Myślenic. Będzie temu towarzyszyła też nie lada gratka, bo wystawa najnowszych prac Marka Wójcika, których tematem oczywiście są Myślenice. Zapraszamy serdecznie.
Na zwycięzców konkursu czekają atrakcyjne nagrody. Szczegóły dostępne są na stronie internetowej Miejskiej Biblioteki Publicznej w Myślenicach. W poniedziałek 8 lipca w Urzędzie Miasta i Gminy Myślenice w godzinach od 8:30 do 14:30 w sali nr 13 odbędą się konsultacje społeczne związane z planami szybkiej kolei aglomeracyjnej relacji Kraków-Myślenice.
Zapraszamy mieszkańców miasta gminy Myślenice do konsultacji, które odbywają się na chwilę obecną elektronicznie. Od 2 lipca można wypełniać ankietę, która została przygotowana przez firmę wykonującą studium i te ankiety na razie przesyłać online. W najbliższy poniedziałek zapraszam tutaj do Urzędu Miasta i Gminy w Myślenicach na salę numer 13 do tego, aby już spotkać się bezpośrednio z pracownikami firmy IMS, myślę, że również z moimi urzędnikami i porozmawiać o szczegółach czy o wątpliwościach, które być może rodzą się gdzieś w głowach mieszkańców. Chcieliby jeszcze dopytać na temat tego połączenia. Te konsultacje mają przede wszystkim też na celu odpowiedzieć czy wskazać nam, mi jako burmistrzowi, gdzie mieszkańcy najchętniej widzieliby dworzec kolejowy w Myślenicach. Właśnie czy to przy węźle na Polance, czy bliżej centrum, które wydaje mi się najbardziej właściwsze rozwiązanie gdzieś w okolicach ulicy Przemysłowej, łącznie z dociągnięciem linii nawet do Zarabia. Dlatego tutaj zapraszam, apeluję do mieszkańców, aby przyjść czy skorzystać z samej ankiety, która jest zamieszczona w internecie i odpowiedzieć na te podstawowe dzisiaj pytania, które będą wyznacznikiem do dalszych prac dla nas jako samorządowców, no i firmy, która wykonuje Studium, która ma przygotować dla nas gotowy dokument dla polskich linii kolejowych.
Takie same konsultacje odbędą się również 9 lipca w Urzędzie Gminy Siepraw oraz 10 lipca w Urzędzie Miasta i Gminy Świątniki Górne. Kalejdoskop folkloru z całego świata już od 8 lipca będzie można podziwiać przede wszystkim w Myślenicach, ale również w Krakowie, Pcimiu i Tarnowcu. W ramach szóstej edycji Międzynarodowych Małopolskich Spotkań z Folklorem przygotowana została bowiem cała gama różnorodnych wydarzeń. Festiwal oficjalnie zainaugurowany zostanie koncertem na myślenickiej scenie w piątek 12 lipca o godzinie 18.